Dzień dobry moi drodzy, witajcie na kanale Zielony Listek. Z tej strony Paulina, bardzo miło mi jest Was dzisiaj gościć i pokazać Wam kawałek domowej dżungli. Moi drodzy, teraz tej dżungli tutaj nie widać, natomiast widać tytułowy kwietnik. Chciałabym go najpierw Wam go zaprezentować. Spójrzcie, jest to kwietnik taki dwupoziomowy, makramowo-drewniany, który nadesłała do mnie Kasia. Jest przywiercony do sufitu. On bardzo, bardzo długo czekał na to, żebym w końcu znalazła na niego dogodne miejsce i znalazła taką kompozycję roślin, która naprawdę będzie mi się podobała. I słuchajcie, po tym moim jesiennym, po tym moim wakacyjnym roślinnym kryzysie w końcu to zaskoczyło, kliknęło. I mam super kompozycję, która mi się bardzo podoba. Ja nagrywam ten wstęp drugi raz niestety, bo okazało się, że bateria w, mik- w mikrofonie mi e, padła i musiałam po prostu zabrać się za to jeszcze raz, więc proszę, zostawcie mi chociaż łapkę w górę, taką na pocieszenie, na docenienie mojego wysiłku, żeby ten wstęp nagrać. I ja w ogóle się bardzo cieszę, że mogę e, pogadać do Was prosto w oczy. E, brakowało mi tego, żeby właśnie z Wami się tutaj spotkać i coś do Was też powiedzieć. Także witam Was bardzo wszystkich serdecznie. I moi drodzy, chcę Wam tylko powiedzieć, bo to będzie odcinek trochę z tego, z tej serii Roślinny Relaks, czyli Plant Chill i pielęgnacja roślin. W tym wypadku będzie to kontynuacja jesiennego spa, ale to za chwilę. Chcę Wam tylko zdradzić, że też ten kwietnik z tymi roślinami wygląda mega super. Ja już je zdjęłam, więc nie pokażę Wam, co to za rośliny. Mogłabym Wam je tutaj ze stołu teraz zdejmować i pokazywać, ale troszkę Was podtrzymam w niepewności. Będą hoje, będą inne epifity, będzie nawet jeden filodendron, także zapraszam Was bardzo serdecznie. Teleportujemy się teraz do mojej kuchni, gdzie zadbam o te roślinki i wtedy Wam więcej o nich opowiem, a później razem na koniec filmu ułożymy je sobie w tym kwietniku, więc mam nadzieję, że również Wam się spodoba ta aranżacja, ta roślinna kompozycja, która takiego fajnego vibe'u roślinnego dodaje w tym salonie. Jak się tutaj wchodzi, to w końcu widać, że mieszka tutaj prawdziwy roślinomaniak. Trochę mi tego brakowało po tym, jak pozbyłam się kwietnika z Ikei, tego białego, który pewno widzieliście wcześniej na Plant Tourach. Teraz tu się koncepcja zmieni, jeszcze coś tam do mnie idzie w paczce, jednej, drugiej, także będziemy wszystko na bieżąco śledzić. Tymczasem em, bardzo mi jest miło, że jesteście tutaj dzisiaj ze mną e, i zabieram Was teraz do kuchni na jesienne spa, a później tutaj wrócimy i będziemy sobie ten kwietnik tutaj e, zapełniać roślinami i to będzie najfajniejsza nagroda na koniec tego wysiłku. Także zapraszam. Przyniosłam sobie, kochani, moją pierwszą roślinkę, którą się będę zajmować. Jest to hoja, jak widzicie, ale najpierw standardowa mieszanka, tak jak to zawsze bywa. Słuchajcie, ze dwadzieścia pompek tego olejku, nim sobie teraz chcę tutaj dosyć porządnie wlać. Ja olejek nim bardzo lubię, ten już mi się oj praktycznie kończy, więc jak ja chcę nagrywać, już jest praktycznie koniec, no to już sobie... Ojejku, prysnęłam sobie na koszulę. Będzie porządne mycie, słuchajcie, no i tu już jest koniec. Tu już jest koniec. Wywalam buteleczkę do kosza, no nic, koszulę się wypierze, a zresztą ja olejek nim i tak bardzo lubię. Nawet też zapach mi jego nie przeszkadza. To pachnie trochę gorzej. To jest to mydło potasowe, którego używam. Wszystkim dobrze znane i lubiane z Targetu. Może być każde inne. Wody sobie nalałam, słuchajcie, takiej cieplejszej. Wszystko się fajnie spieniło, jest w środku gąbeczka, więc można rozpoczynać jesienne spa. I ja tradycyjnie, słuchajcie, najpierw sobie sprawdzę, bo ta roślinka przez Krzysztofa mi kiedyś była nadesłana w wymianie. Lobby Orange, no właśnie. Jeszcze mam te etykietki od niego. I tutaj, o, ładnie rośnie, spójrzcie. Ładnie rośnie, są białe korzonki, także jest przerost bryły korzeniowej i te korzenie faktycznie e, ładnie tutaj ruszyły. Zobaczcie, ta doniczka jest cała tutaj e, nimi poprzerastana. Mam nadzieję, że to widać. Widać, pięknie. E, słuchajcie, tutaj rosną w tej hojce, w tej sadzonce akurat dwie sadzonki. Ja od e, Krzyśka dostałam e, jedną wtedy, ucięłam na pół i się ukorzeniła. I zobaczcie, w ramach tej aktualizacji, bo w Planturze niedużo mówiłam o tej hoi, ja się jej później dopiero przyjrzałam lepiej i ona wypuściła tutaj piękny liść. Zapaliłam światło, teraz będzie lepiej widać. Tutaj piękny odrost puściła i tu też idzie młodziutki z młodymi listkami, także ja jestem tutaj zachwycona, chcę mieć tą hoję jeszcze większą. Bardzo fajnie, naprawdę fajnie. Mieszankę sobie wymieszałam i teraz chcę po prostu przy Was sobie te wszystkie piękne liście umyć. Bardzo fajnie jest też sobie właśnie spojrzeć z bliska na daną roślinkę. Tutaj zmieniłam kadr, mam nadzieję, że Wam się podobał. No i tak, ja ją bardzo powiem Wam, w ogóle jej praktycznie nie ściągałam przez ostatni rok z tego miejsca w oknie, tam gdzie mam takie półeczki w oknie z zielonego parapetu, trzy na pojedyncze doniczki właśnie w oknie salonowym. No to wcale jej nie zdejmowałam, lałam jej randomowo albo wody, albo pożywki, nie płukałam podłoża. Tutaj niestety miała jakiegoś przędziora raczej, bo wciornastka to bym wcześniej widziała. Efekty żerowania przędziorka tutaj są, kochani. Miała oprysk i nawrotu nie widzę.
Nawrotu nie widzę, natomiast tutaj zastopowała ze wzrostem na tym pędzie. Na obu tych pędach odbiła w innym miejscu. Natomiast dam jej jeszcze trochę czasu, będę ją tutaj obserwować, na pewno na tym kwietniczku częściej. Tam, na tamto miejsce, na którym stała wcześniej, to po prostu wylądowała inna hoja, która się tam bardzo, bardzo rozrasta i którą, na którą cały czas nawracały mszyce. Chodzi tutaj o hoję Incrassate Moonshadow. Dobra, hojka jest wyczyszczona. Idę zaraz po kolejną roślinkę. Zobaczcie, akurat nie było za dużo liści do czyszczenia, ale będzie się teraz pięknie prezentowała, taka, wiecie, umyta. Kolejna roślina, która znajdzie się w tym kwietniku, to jak widzicie moje epichryzokardium, które jest mocno zakurzone. Dostało gdzieniegdzie takich e, plamek, na przykład na tym młodym liściu. Szkodnika tutaj nie widzę. Widać te czarne plamki na pewno. E, nie wiem, czy to od słońca, czy od czego. Natomiast mimo wszystko turgor ma odpowiedni. E, rośnie też ładnie, zagęszcza się. Także ja teraz postaram się tutaj je ładnie wyczyścić z kurzu, bo w zasadzie to e, lubię ogólnie od nowości po zakupie te roślinki, powiem Wam, wyczyścić, dać profilaktyczny oprysk, od razu przesadzić. A ja jeszcze od unboxingu właśnie z Gajosa, bo to Epiphyllum nabyłam w gospodarstwie ogrodniczym Gajos. To na wiosnę Wam chyba pokazywałam, no może to był taki maj. Pokazywałam Wam ten unboxing, no i od maja tej rośliny nie przesadziłam. Natomiast to się właśnie zmieni, taki mały spoiler, kto uważnie ogląda, to się dowie, że będzie o epifitach moich odcinek. O wszystkich oprócz oczywiście hoi, no bo to traktuję osobno na kanale jako osobny temat. No i podczas tego odcinka będę przesadzać, opowiadać, testować mieszanki podłoży i po prostu będę się zajmować tymi epifitami troszeczkę bliżej, bardziej szczegółowo, z większą uwagą, ponieważ jak widzicie, one tej mojej uwagi potrzebują. No, myślę, że tu już roślinka ładnie umyta. Spójrzcie. Też zauważyłam i Was bardzo gorąco zachęcam, dlaczego warto robić spa roślinom. No, nie dość, że wyglądają pięknie, ona oczywiście wyschnie, ale ten olejek nim pozostanie e, jako taki nabłyszczacz i ochrona przed szkodnikami zniechęcająca. Natomiast co też zauważyłam po częstszym myciu roślin, to to, że one bardzo odżywają, stają się bardziej witalne, nie tylko cieszą nasze oko, ale również same się cieszą i lepiej rosną. Także naprawdę bardzo gorąco Wam po- polecam takie mycie.
Dajcie znać w ogóle, jak lubicie dbać właśnie o czystość swoich roślin, czy pod prysznicem, czy na przykład macie większe okazy, bo jak na przykład to epiphyllum rozrośnie się do takiego giganta, no to nie wyobrażam sobie go zdejmować za każdym razem do mycia i po prostu będę tam podchodziła z gąbką i je oczyszczała z kurzu. Czy też tak jak ja do kuchni lubicie przynieść roślinę i umyć z kurzu, czy inne jakieś patenty, czy spryskujecie, bo jest naprawdę dużo metod, chętnie poczytam. Czy lubicie dbać w ten sposób o swoje roślinki? Bardzo ostatnio polubiłam, stąd ta roślinna seria Plant Chill, czyli taki roślinny relaksik przy pielęgnacji, gdzie możemy nacieszyć oczy przepięknymi, ciekawymi roślinkami. Epiphyllum chrysocardium jest już gotowe, żebyśmy mogli je umieścić w nowym miejscu, w którym będzie szczęśliwsze. No to teraz Wam pokażę najbardziej zakurzoną roślinę z tych wszystkich. Spójrzcie. W tym kwietniku znajdzie się również moja Hoya Bella. Tak, wiem, że jest na niej bardzo dużo kurzu, no trochę wstyd. Nawet specjalnie podkręciłam światło, żeby tu nie mieć do wa- przed Wami nic do ukrycia. Ja bym ją normalnie... Yy, słuchajcie, zrobimy tak. Normalnie bym ją zanurzyła i zanurzę ją po prostu w tej mieszance. Patrzcie. Tu od góry, żeby mi się kamory nie wysypały, bo oczywiście rośnie to w hydro. O, trochę mi poleciało. No ale to nic, to się wyrzuci. Te kamyszki. Czasami się wkrada trochę chaosu, chaosu, ale słuchajcie, ona będzie naprawdę szczęśliwa. Już widać te listeczki cudne. Patrzcie, jak błyszczą. No ogólnie naprawdę, no która roślina, o, albo ja sobie tak lubię te drobnolistne też polewać tą dobroczynną mieszanką. Która roślina nie lubi być czysta, wiecie, wtedy ma e, czym oddychać. Nawet specjalnie nie trzeba trzeć tych delikatnych listków. O, na czym polega myk z tą Hoją Bellą? Dlaczego ja ją tutaj umieściłam? Jak wiecie, z Plant Touru ona wisiała bardzo długo e, właśnie na tym kwietniku w sypialni, z domowych kwietników, na tej kracie. Wisiała z boku trochę, tam w makramie. Światła za dużo nie miała, ale powiem Wam bardzo... Mhm. No brawo ja. Światła za dużo nie miała, ale sobie bardzo ładnie radziła. Nie kwitła mi jeszcze ani razu. Muszę tu naprawić trochę sytuację, wybaczcie. E, natomiast też mi to nie przeszkadza, bo ja bardzo lubię te liście Hoi Belli. Jako jedna taka z tych drobnolistnych, można powiedzieć, klasyk. To ona jest naprawdę bardzo fajną rośliną. Teraz by sobie przydało się położyć sobie tutaj ściereczkę. Spójrzcie, ostatnio w Lidlu sobie taką fajną jesienną kupiłam. W grzybki, w listki, więc jeżeli jest spa jesienne, to po prostu niech już będzie też <laughs> jesienny klimacik. Tak swojsko po domowemu też. A co tam, moi drodzy, Tu od spodu te liście jeszcze są od góry zwłaszcza zakurzone i ja też tutaj je trochę potraktuję. Naprawdę chcę już wyczyścić te roślinki na jesień po wakacjach i powiem Wam jeszcze kolejna porcja zwierzeń. Jejku, zmywarka się na mnie otworzyła, wystraszyłam się, mi tu buchło parą, bo mam ją pod nogami. Chcę Wam się właśnie zwierzyć, że bardzo, bo wcześniej nie miałam takiego przekonania w środku, że ja właśnie bardzo bym chciała zadbać o te wszystkie rośliny, które mam. Tak wiecie, bardziej porządnie, czyli czy poczyścić im doniczki, poczyścić je właśnie z kurzu, takie podopieszczać te roślinki w hydroponice. Oj, tu mi wyszła jedna sadzonka, cholera. Wracaj. Wracaj, bo będzie inaczej źle z tobą. Chodzi o to, że chcę po prostu bardziej o nie zadbać. Nie chcę mieć nadmiaru roślin, nad, nad którymi nie panuję. Chociaż i tak mam dużo roślin i jeszcze zamówiłam kolejne. Ha, ha, ha. <laughs> Ale teraz całkiem poważnie, naprawdę chcę poświęcać więcej czasu tym roślinom, bo mnie to też relaksuje. A przy okazji też bym chciała nagrywać dla Was więcej filmów. Bardzo mi miło, że tak fajnie i ciepło przyjmujecie ostatnie filmy. Cieszycie się, że częściej publikuję też o roślinkach domowych. Mam nadzieję, że e, będzie Wam się fajnie oglądało te odcinki. Spójrzcie, no to jest sama przyjemność w obiektywie aparatu nagrywać Wam i też również pokazywać takie błyszczące, witalne roślinki, bo ta hojka naprawdę ma się fajnie i dobrze, e, tylko trzeba ją po prostu e, doglądać częściej, czyścić częściej i ja to chcę robić. Tutaj niestety po upadku mi się rozmiażdżył jeden listek, ale te wszystkie delikatne gałązki się uchroniły przed ewentualnymi konsekwencjami. Dobrze, ja sobie Bellę już odstawię. W ogóle moim hojom drobnolistnym też się muszę bardziej przyjrzeć. Trzy straciłam, nad czym ubolewam, będę je odkupywała. Patrzcie jeszcze, no piękna hoja Bella. Będzie się super prezentowała. No i teraz, kochani, tak jak widzicie, mamy kolejnego zakurzonego zawodnika. Będą teraz dwie takie większe roślinki, no bo nie są to małe sadzonki. W waszej uwadze prezentuję kaktusa zygzaka Epiphyllum anguliger, czyli drugie z trzech Epiphyllum w ogóle, jakie mam. Słuchajcie, ten zygzak, no nie zwracajcie uwagi na kurz, ja tu jestem po to, żeby właśnie go umyć, ale wypuszcza bardzo dużo pięknych przyrostów. Tutaj, tutaj, tu, tu. Z każdej strony nowe przyrosty atakują, co bardzo mnie cieszy. Takie ataki lubię i nie mam <laughs> zamiaru ich zwalczać w ogóle. Natomiast ym, Nie wiem, to chyba w poprzednim wstępie wspominałam albo na plenturze, że ono rosło długo w tej terakotowej doniczce, która zbyt szybko przesychała. Z podstawka woda mi się wylewała, bo ja lubiłam od serca podlać i ono też lubi wodę, ale no wylewała mi się ta woda, więc tymczasowo wstawiłam do takiej doniczki, żeby była po prostu możliwość gromadzenia tego rezerwuaru wody. No i co? To mogę, myślę, wstawić tu. Nie wiem, tu ale nie. O Jezus, wysypałam se kamyki do zlewu. No nic, zaraz wybiorę. Coś tak dzisiaj, mm, jakiś taki dzień, nie wiem. Niby słońce świeci, pogoda ładna, a taki człowiek jakiś zamulony. I tutaj muszę Wam powiedzieć, że właśnie to epiphyllum też szczególnie potrzebuje mojej uwagi, bo część sadzonek jest witalna, jest super, a część bardzo mi rośnie, tak powiem Wam, yy, opornie. Ja też tutaj dosadzałam sadzonkę od Ewelinki, bo ona mi kiedyś przywoziła, jak się spotkałyśmy, z kanału Ewelina i jej dżungla. Piękne zygzaczki, naprawdę. No, te są na przykład takie zwiotczałe tu, które właśnie teraz czyszczę. Nie wiem, co tam z nimi zrobię, czy one się jeszcze napiją, czy nie. Wygląda na to, jakby mi ten odrost tutaj... Aha! Wylatuje z ziemi. Wylatuje z ziemi. O! I już nie będzie żadnego problemu. Zgniło chyba. Ale jednak coś rośnie, widzicie? Posadzę. Posadzę do małego kubka, postaram się coś z tym zrobić. Podobna sytuacja tutaj. Czy tu też coś z ziemi wypada? Nie, tu się trzyma. No nic. Dobra, widzicie, jak dobrze jest czasem te rośliny obejrzeć z bliska. Tu są akurat przyrosty nowe. Co ja robię tą gąbką? E, moje działania są tak chaotyczne jak ta roślina. No trochę jest to chaotyczne. Rośnie jak sobie chce, no ale w zachodnim oknie naprawdę nie było mu źle. Lepiej mu było w południowym, to muszę przyznać, blisko południowego, ale nie ma wyboru. Teraz jeszcze będzie w tym kwietniku sobie rósł, będzie miał więcej miejsca i nie będzie o szybę się opierał. Także kochani, dobra. Podlany on jest w tym momencie. Tu damy go bliżej, jeszcze od środka widzę takie rzeczy, które ja chcę sięgnąć gąbką. Ten jest nieładny. Ten to jest w ogóle do usunięcia, bo się coś też dzieje z tym. No widzicie.
Czasem tak bywa, że jakieś tam pędy przygniwają, może po przesuszeniu. Anyway, spójrzcie, i tak się prezentuje lepiej i fajnie i jest gotowy, żeby zająć zaszczytne miejsce na nowym kwietniczku. Także moi drodzy, Epiphyllum odstawiam. Mam nadzieję, że teraz będzie trochę mniej chaosu, hałosu, bo teraz prezentuję Waszej uwadze tego oto pięknego mikansa, roślinę klasyczną, która przepięknie się mi tam z tego kwietniczka tam tak oplatająco właśnie przewiesza. On, e, może bym go tu gdzieś ciachnęła, włożyła sobie coś do ukorzeniania, bo mnie coś też chęć na ukorzenianie znowu bierze. Ojeja, wypadło też z doniczki. Co ja wyprawiam? Um, hmm. A nie, korzeń jest głęboko. O, chociaż tam troszkę to wkopię bardziej, tak profilaktycznie, zaradczo. E, moi drodzy, muszę też je umyć, tą roślinkę, ponieważ jest to roślina piękna, jedna z moich ulubionych. Po prostu ja sobie te listki z tego kurzu chcę też odświeżyć. E, tak jak Wam wspominałam, fajne jest właśnie w tej roślince, że w każdej roślinie, którą właśnie myjemy, że ona się odwdzięczy takim, wiecie, taką witalnością, takim e, ładniejszym wzrostem, cieszącym oko. No i oprócz tego jeszcze będzie sama ładnie wyglądała. Bardzo odczuła to omiecienie z kurzu ostatnio aglaonema właśnie w ostatnim odcinku Silver Bay. Też mówiliście, że bardzo lubicie aglaonemki. Słuchajcie, nie będę aż tak bardzo dokładna, bo tych liści jest dużo, ale postaram się. Ja spokojnie mikansa czyszczę, jemu się nic nie dzieje, on jest taki delikatnie welurowy. No dobrze. Mamy mikansa umytego, spójrzcie na te Mamy mikansa umytego, spójrzcie na te piękne listki. Ja sobie go tutaj oczywiście jeszcze ułożę, tak żeby wszystko grało, no ale tak jak Wam wspominałam, on pięknie mi będzie oplatał jeden bok właśnie tego kwietnika, więc będzie tam w sam raz. Jest to jedna, jedno z moich ulubionych pnącz wszechczasów. Dobrze, jeszcze się zajmę tym epiphyllum. Wiem, że to nie jest odcinek akurat o przesadzeniu, ale to ma, mi wypadło. Na bieżąco się po prostu tym zajmę, bo później zapomnę i się zasuszy. Znalazłam taką osłonkę. Tutaj mam taki kubeczek od mojej patronki Marii, która mi kiedyś hoję wysyłała. Podzieliła się takimi kubeczkami, które mają fajnie nawiercone dziurki. I to epiphyllum sobie wyląduje właśnie w tym kubku. Jeden sobie wykorzystam. Fajnie mi naprawdę pasuje tu do tej doniczki. Powstanie mi taka roślinka, która mam nadzieję, że um, fajnie się w tym ukorzeni. Może się kiedyś podzielę albo dosadzę. Także mam tutaj taki bigos, przyniosłam sobie, już gotowy.
Kiedyś razem właśnie przygotowywaliśmy go w jednym z odcinków. I już sypiemy, moi drodzy. Roślinkę podleję i pójdziemy układać mm, wszystkie te roślinki, którymi się zajęliśmy dzisiaj w kwietniku, czyli to, na co najbardziej czekamy. Ok, bardzo luźny, przepuszczalny bigos. Teraz podlejemy wodą, na razie zwykłą. Dosyć sporo, bo wiecie co? Chodzi o to, że jednak ta roślina przesuszyła się delikatnie, bo mi po prostu wypadała z tej doniczki. I teraz już powinno być ok, dajemy jej szansę. I spójrzcie, kochani, mamy jeszcze delikatne podświetlenie listków mikansa w popołudniowym słońcu. E, tak się prezentuje całość. Tak jak widzicie, u góry postanowiłam włożyć Epiphyllum chrysocardium. Mm, uważam, że wygląda to kapitalnie. Obok tego Epiphyllum była jeszcze jedna, jeszcze jedno miejsce na doniczkę i tutaj właśnie wsadziłam sobie tego e, mikansa. Słońce już nam powoli ucieka, ale mam nadzieję, że jeszcze wychwycę. On się tutaj bardzo fajnie przewiesza tam w dół. Tam myślałam, żeby tą końcówkę mu uciąć, ale jeszcze się zastanawiam. E, więc mamy to górne piętro, które się prezentuje w tym momencie tak. E, kwietnik nabrał nowego charakteru i tutaj na samym dole mamy, e, kochani, to Epiphyllum anguliger. Spójrzcie, myślę, że tutaj przy zachodnim oknie będzie mu naprawdę dobrze. Zwłaszcza że rósł sobie wcześniej tam na, e, może Wam pokażę, tam na tej półeczce, o, którą tutaj widzicie. Teraz sobie e, mieszka parę kroków za firanką. Tutaj mamy piękną Hoję Bellę, którą musiałam przesadzić jeszcze do innego kubka. Spójrzcie, prezentuje się tutaj mega fajnie. Zaraz po chryzokardium i po mikansie jest to roślina, która tutaj robi naprawdę super robotę. Natomiast ta hoja niestety mi straciła korzenie.
Poobserwuję ją, zobaczymy, czy będzie dawała radę, czy będzie ją trzeba pociąć. No taka niemiła niespodzianka, a nic tutaj nie wskazuje, żeby miała się jakoś źle, bo listki są bardzo ładne. No i tutaj z tyłu jeszcze, e, zobaczcie, jest ta Hoya Lobby Orange, która delikatnie wypełnia trochę innym kształtem. Tutaj są te e, pogryzienia od szkodnika, ale już te listeczki, o, te nowe są już piękne i zdrowe. Tutaj jeszcze postawiłam sobie tą sadzonkę Anguligera, którą sadziliśmy. I moi drodzy, teraz tak podsumowująco, akurat wyszło słońce, e, tak się prezentuje jeszcze raz górne pięterko, tak się prezentuje dolne. Zobaczcie, rośliny są skąpane w słońcu. Poniżej też, moi drodzy, roślinki nie narzekają. Spójrzcie, takie światło na roślinach jest po prostu jedną z najpiękniejszych pór dnia, moim zdaniem. No i jak widzicie, też tutaj się zmienił kącik. Resztę zobaczycie na plant tourze jesiennym. Moi mili, dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Dajcie znać koniecznie, czy takie kwietniczki Wam się podobają, czy odcinek Wam się podobał. Dzielcie się swoimi przemyśleniami, zachwytami, uwagami. Ja bardzo miło spędziłam czas, także cieszę się, że mogłam nagrać dla Was ten odcinek. I na tym roślinnym zbliżeniu żegnam się z Wami, życząc przyjemnego popołudnia, wieczoru. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.